No siema widzowie, no ja już jestem po szkole. Mój plecak tu leży, ja siedzę tu. Oczywiście na samym tyle. No i jakby to powiedzieć, to był mój jeden z najgorszych dni w szkole. I to dosłownie z najgorszych. Ponieważ, e, dobra, lekcję zaczęłam od infy. Nienawidzę informatyki. Znaczy lubię, ale nie z rana. No, no bo jednak patrzenie się o ósmej w ekran laptopa, komputera, czy jak to tam się mówi na ten sprzęt, to jest jednak wyczyn, bo jednak wstajesz niewyspany i musisz siedzieć i patrzeć na ekran, monitor, czy jak to tam, co nie? No i dobra, skończyliśmy infę, poszliśmy na polski. Ja na polskim poszłam do łazienki, no ponieważ, no musiałam, o. E, no i ten. No i te, telefon wpadł mi do kibla, tak, do kibla. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby mi telefon wpadł do kibla. Nigdy. On się po prostu wysunął mi z nerki. No i on po prostu wpadł. Wpadł mi do kibla. Tak, wiem, brzmi to okropnie, a wyglądało jeszcze gorzej. No ale dobra. Idziemy potem na angielski. Telefon cały, włącza się, uruchomił się, właściwie wszystko działa. Mm. No i poszłam na angielski. Oni coś tam oglądali, a ja po prostu, ja spałam. Ja spałam i tyle. No. No oni coś tam oglądali, chyba Grincha czy coś, nie wiem niestety, bo ja spałam, zamiast siedzieć i oglądać. Potem e, poszliśmy na wychowawczą, no i gadaliśmy o, o bezpiecznych feriach. O bezpieczeństwie podczas ferii gadaliśmy. No, wszystko by było dobrze, dopóki e, nie jeden mały szczegół. Czyli tym szczegółem jest to, że e, ja powiedziałam, że ale kogo to obchodzi, jak to wszyscy znają na pamkę. Jakby o co chodzi? Ja se tam, ja siedziałam na samym końcu sali i se żarłam kwiatka, o, żarłam se kwiatka, tak. Kwiatka se żarłam. No i Pani do mnie, to może ty poprowadź lekcję. Ja powiedziałam, że nie dziękuję, bo nie wiem, jaki jest temat. A pani, bezpieczeństwo podczas ferii. A ja, chuj, każdego, nikogo to nie obchodzi, więc powinniśmy zmienić temat. Wszyscy to znają na pamięć. No ale dobra, zaczęłam prowadzić lekcję i powiedziałam, że bezpieczeństwo podczas ferii, czyli nie skaczemy na główkę do jeziora, nie wchodzimy na lód, nie zjeżdżamy na ulicę. Po prostu wszystkie takie najważniejsze, a potem, dobra, mam to i ja wsiadałam, usiadłam z powrotem na swoją ła- do swojej ławki, myśląc, e, co ja właśnie odpieprzyłam, że pani mnie znienawidzi przez te moje słowa. Po prostu ona mnie znienawidzi. I ja się, ja się schowałam i potem gadaliśmy o tym, kto powinien dostać jaką nagrodę. I do mnie e, mówi, i pani się pyta, kto powinien dostać nagrodę za e, poprawienie w zachowaniu. No i kolega i koleżanka na mnie pokazali, na mnie. Ja po prostu, ja, ja po prostu zaczerwieniona ze wstydu. Już się boję, co będzie jutro. No ale dobra, potem mieliśmy W F. No spoko, miałam, z, nie mieliśmy z chłopakami, więc okej. Dla mnie spoczko. No ale jakby to ładnie ująć, na pierwszym W F-ie graliśmy w e, bijaka. Tak, w bijaka. I graliśmy e, dziewczyny kontra dziewczyny. No i ja dostałam piłką trzy razy w bark, pięć razy w kolano, no i dwa razy w twarz. No ale dobra. Drugi W F, piłka nożna. No i jakby to ładnie powiedzieć, tak bardzo ładnie, no to rzucam piłką w łydkę. Tak, w łydkę, piłką w łydkę od koleżanki, która ma kopnięcie, jakby grała o życie. No i ten.
No i jak to się nazywa? No, dostałam płytkę, łydka zaczerwieniona przez chwilę była, teraz już jest okej. Kolano boli, nie powiem, że nie. Ale najgorsze jednak jest podróż, bo muszę się gnieść w autobusie ze starymi babami, starymi chłopami, którzy za każdym razem mogą do mnie podejść i powiedzieć: zamknij tą jadaczkę, bo ja chcę wyjechać w ciszy. Jakby, babo, dobra, ale tutaj autobus całkowicie hałasuje, ja siedzę cicho nawet, ja ledwo co mówię, ja w ogóle ściszam głos. Tak, ja ściszam głos, bo mój normalny głos brzmi tak, po prostu jestem głośna normalnie. Mój głos normalnie brzmi tak. Naprawdę, ja po prostu nie potrafię, ja po prostu wolę ściszać głos, ponieważ e, wtedy wiem, że nikt się nie obrazi, bo może pomyśleć, że jestem kurczę zła i obrażona, że coś zrobił nie tak, dlatego ja ściszam głos. I dopiero swoim głosem mówię wtedy, kiedy, e, jak to się nazywa, e, wtedy, kiedy, e, nie, kiedy ktoś mnie zdenerwuje, o. Sorry za to, że nie potrafię się czasami wysłowić, ale ja mam po prostu dysleksję. Dysleksję. Dla mnie to jest po prostu problem, żeby się wysłowić czasem. No i po prostu tu jest mój plecak. Wracam do domu. Będę miała przerąbane, jak pokażę ten telefon. No, ale dobra. Yy... Najgorsze jest to, że jeszcze też dostałam dzisiaj uwagę za słownictwo do nauczyciela. Pani powiedziała, że my się niczego kurde nie nauczymy przez tą e, piłkę ręczną. A ja powiedziałam, no chuja kurwa prawda. Nie, nie przez ręczną, Boże, przez nożną. Ja do pani, no chuja kurwa prawda. I pokazałam zdjęcia. Trawa, bo murawy, biologia. E, stary klub piłkarski, historia. Hymn Polski. Bramki, matematyka.
E, przewrotki i fizyka. No. I tu powiedziała, że jeżeli jeszcze raz tak się do niej odezwę, to dostanę uwagę. Dobrze, dobrze. A w głowie miałam twój pies cię jebał. No ale dobra. Najlepsze było to, że podczas tej lekcji e, mieliśmy omawiać Percy Jackson. Tak, taka lektura. Tylko że ja nie, jej nie przeczytałam, ani nie, nie przeczytałam po prostu. Bo nie miałam na to czasu. Pani do mnie, dlaczego nie przeczytałam? A ja powiedziałam, że byłam zajęta różnymi innymi rzeczami. Że mój czas nie jest poświęcony tylko na szkołę. Pani się pyta, czym niby byłam zajęta? Ja do pani, że miałam treningi, że miałam treningi, miałam dwa, e, miałam zawody dwa razy, więc niech stuli ten czub. Jeżeli pani od Palaka to ogląda, to proszę bardzo, przepraszam za moje słownictwo dzisiejsze. No ale to nie moja wina. To nie moja wina, że pani mnie wkurzyła. I teraz już pani mi nie może uwagi wstawić, bo nie jestem na terenie szkoły. Uwagę uczniowi za wyzywanie nauczyciela, obrażanie, przeklinanie można wstawić tylko na terenie szkoły. No ja już nie jestem na terenie szkoły. To już nie jest teren szkoły, to jest autobus, więc ja mogę tu się wyżywać i inne słowa mówić. Mam nadzieję, że e, YouTube mi filmu nie zdejmie przez te moje małe, kilka małych przekleństw. No ale dobra. Jak zdejmą, to nagram ponownie wam. Tylko że tym razem cały. Że powrót, e, że dojazd do szkoły razem z powrotem. No ale dobra. Eee... <laughs> No, nauczyciel mi nie może wstawić też uwagi za używanie telefonu poza terenem szkoły. Więc jakby S mogę używać telefonu aktualnie, bo jestem w autobusie, nie w szkole. No ale dobra. Eee... No i jakby to ładnie ująć.
Ta baba powiedziała, że jeżeli jeszcze raz tak powiem, to dostaję uwagę i idę do dyrektorki. Ja powiedziałam, że dyrektorka już mnie nie chce widzieć na oczy, bo za dużo razy u niej wylądowałam. I ona powiedziała, że ona już ma we-, mnie wyrąbane i że ona już nie będzie na mnie patrzeć. Że ona po prostu ma już dość tego, że ona mi ciągle zwraca uwagę, a ja i tak robię swoje. Dobra, ee, widzimy się za parę minutek. No już jestem, jestem. Zmieniłam miejscówę, bo teraz już jestem na swojej ulicy. Wysiadłam właśnie z autobusu. No i jakby ładnie to ująć, mam już parę minut do domu. Ciekawe, jak to się skończy z tym telefonem. Bo jednak yy, bardzo źle jest nim. Nie dość, że telefon, kurde, wpadł do kibla, to jeszcze razem z telefonem w powerbank. Na szczęście powerbank jest wodnoodporny. No ale okej. Po co mi powerbank, jeżeli mój telefon wpadł do kibla, może się automatycznie zaraz w każdym momencie wyłączyć i, i stracę telefon. Więc jakby co jest? Ja mogę stracić telefon w każdym momencie. Mam parę minut do domu. Już od piętnastu minut nagrywam wam ten film, więc jakby, dobra, ja się żegnam, nara widzowie. Jeszcze <laughs> żartuję, bo oczywiście w piętnastej minucie się pożegnam. Ale dobra, mamy jeszcze parę sekund, więc no dobra, to żegnam widzowie, pozdrawiam was serdecznie i widzimy się drugiego dnia ferii. Bye!